Cześć bracia i siostry. O rany, ciężko, za dużo mięsa. Jak zejdę na niziny, to będę chyba wegetarianinem. Zbyt duży ciężar musiałem wnieść na dach Polski. W tych przyjemnych okolicznościach przyrody, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, życzę Wam wszystkiego najlepszego i przede wszystkim wspinania się wysoko po swoje. Ja dzisiaj taką wędrówkę odbyłem, oczyściłem się, od razu samopoczucie lepsze. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym zszedł o własnych nogach, żeby mnie jakaś lawina nie ściągnęła, no bo nawisów, a nawisów, jak widać na załączonym obrazku. Okej, spadam z tej góry. Do zobaczenia na dole. Jeszcze raz najlepszego z okazji świąt, a i przy okazji szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.